Dzisiaj mam znowu dla Was Jacoba Buczyńskiego, którego mogliście już poznać w odcinku, w którym pokazywaliśmy kurtki, które tworzy Jacob. Dzisiaj jesteśmy specjalistami, tak.
Do spraw second handów, lumpeksów, vintage shopów w Warszawie.
I vintage shopów. Tak, i chcemy Was zabrać po takich najfajniejszych miejscach.
Naszych ulubionych.
Tak, właściwie to Jacoba ulubionych najbardziej, bo ja się tutaj zdaję sto procent na niego, bo myślę, że on wie w tym temacie znacznie więcej niż ja.
Nieprawda.
Zaczniemy od second handu. Jesteśmy na ulicy Marszałkowskiej.
W środę cztery złote za sztukę i po prostu totalnie można się tutaj ubrać. Te spodnie są za cztery złote.
Z tego second handu?
Ta koszulka jest za cztery złote i po prostu mam look of the day e, by Lumpex na Marszałkowskiej.
Z tego second handu?
Idziemy.
Idziemy, dobra.
<laughs> Ten lumpex potrzebuje naszej rewolucji.
Dobrze, idziemy, idziemy zmienić ten lumpeks.
Chodźcie!
Dzisiaj jest wtorek. Teraz powiedz mi, jakie masz metody na szukanie rzeczy? Oglądasz każdą rzecz poje-, po, pojedynczo?
Generalnie ja zawsze patrzę tak, to co mi się podoba kolorem, najpierw patrzę na kolory, a później sobie przeglądam.
No.
Jak coś jest mo- mojego koloru, to wtedy to y, patrzę, co to w ogóle jest.
Okej.
O, to jest coś w twoim klimacie.
To jest w klimacie Maćka akurat, on ma, lubi takie czaszki odwra-, odwracane najlepiej jeszcze. Ja bym chciała znaleźć t-shirt, z którego będę mogła coś wyciąć. Nie znaleźliśmy zbyt wiele rzeczy teraz, ale mam sztukę samą marynarkę. I ta koszula będzie, będzie spoko, jak się ją włoży do shortów wysokich.
Mam ważną informację.
No.
Ładnemu we wszystkim ładnie.
To i tak, to jest prawda. To jest...
No jest styl.
Tak. Te, tak też do Berghain wchodzisz.
Mamy to, mamy to. Ola zakupiła.
Ja mam koszulę i siatkę.
A ja mam piękny sweter szaro-biały, który idealnie sprawdzi się w jesienną pogodę.
Sweter. I lecimy dalej. E, tak, a ja chciałam dodać jeszcze, że na tej ulicy, oprócz tego, że są fajne vintage shopy, to jest też jest takie miejsce, które nazywa się Nailed It i ja tam robię paznokcie i tam są fajne ziomalki i e, przy okazji e, pozdrawiam je i <laughs> mówię wam, żebyście sobie poszli tam zrobić paznokcie. A, jeszcze pączki tu są dobre na tej ulicy, tu wszystko zrobicie, ubierzecie się.
I w Nailed It są moje kurtki.
Tak, i tam są kurtki Jacoba i możecie się ubrać, zjeść e, i zrobić pazy, więc wszystko.
Jesteśmy na Oleandrów trzy, pięć, coś takiego. Tutaj generalnie się nie zgubicie na tej ulicy.
Jest bardzo krótka.
Jesteśmy w chyba jednym z najstarszych miejsc vintage w Warszawie, to jest właśnie SAFRIPSTI. Eee, I pokażemy wam, jakie tutaj mają e, super vintage e, ubrania.
Ubrania. A ja dodam jeszcze, że oprócz tego, że zna-, możecie ich znaleźć oczywiście na Oleandrów, to wiem, że mają stronę internetową.
Tak, tak.
Tak, bo tam sobie często zaglądam. <laughs> Dobra, to wchodźmy.
Znalazłam pasek, który się tutaj składa z, z moją biżuterią i tatuażami.
Takich kolorów w ogóle nie znajdziecie nigdzie w żadnych sieciówkach, ponieważ już takich po prostu nie produkują. To ma w ogóle taka koszula ma, podejrzewam, z trzydzieści lat, prawda? I w ogóle ona jest nadal, e, nadal dobra do, do noszenia. Dlaczego? Bo kiedyś robiło się rzeczy ponadczasowe, a nie teraz to, co jest w sieciówkach, czyli po prostu produkuje się śmieci. Sobie zawiąż tutaj.
Ty te zajebiste to jest.
To jest fajne, nie?
To?
No.
No, super.
Nic tylko na wojnę iść.
Tak, dokładnie.
A mój płaszcz nie jest zajebisty?
Też jest zajebisty.
Jaki? Bosmanka. I tutaj pan kamerzysta zakochał się w vintage shopach na Oleandrów.
Kamerzysta.
Poleca.
To jest kamerzysta, proszę państwa.
A co powiedziałem?
Nie, nie, ją.
Tak, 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 ujawniłem się w końcu.
Ej, na ciebie tak to pasuje. To jest, ale w ogóle strasznie podoba mi się ten...
Widzisz, ty się mnie pytasz, jaki ja mam styl. Ja ci mówię, styl mam taki, że zakładam coś na siebie i to jest moje. Są bardzo kobiece. Panowie, naprawdę walczcie o nią. Zróbcie ten odcinek sami, bo
<laughs> Przepraszam, czy, czy nie, nie...
Mateusz ukradł mi kurtkę w SAFRIPSTI, po prostu wyrwał mi z rąk.
Mam nadzieję, że się nie, nie obrazisz, jeżeli... Te... Albo mogę oddać też te kurtki.
No i wyszliśmy sobie z jednego sklepu z naręczem <laughs> ubrań i przenieśliśmy się aż całe dwa kroki dalej do bazaru miejskiego i to jest miejsce, w którym już mówił Jakob, że można zostawiać również swoje ubrania.
Tak, to wy w ogóle możecie stworzyć to miejsce, p-, przynosząc tutaj swoje rzeczy. E, wy wynajmujecie sobie regał tam za około trzydzieści złotych chyba miesięcznie, nie wiem dokładnie, jaka jest cena tego regału. Możecie sobie wybrać wielkość regału w zależności od tego, ile przyniesiecie rzeczy i ludzie tutaj przychodzą sobie i kupują wasze rzeczy, więc to jest taki, e, na żywo O L X.
Tak, taka ciągła wyprzedaż szafy, nie? Tak jak są takie te.
Tak.
No to dobra, no wchodzimy, no chodźmy. Chodźmy, zobaczymy, co tam jest. Mam podobny, który sobie obszyłam, podobnie jak kurtkę. Tylko ja jestem e, za twarda na biżuterię. A ta narzuta jest naprawdę super.
Ja to kupuję.
A będziesz z tego coś szył?
Szyję z tego bombera.
Dla Tymona.
Ładna.
Nie jego rozmiar, ale co z tego?
To jest na, na zakupy.
Chcesz iść na e, w e, trendy zakupy na rynek? Kup tą torebkę.
Jest to Gucci i Dolce Gabbana w jednym i siostra Jane.
I Ralph Lauren.
Ty, ale to jak to jest dla dziewczynki, jak to jest rozmiar na mnie?
No bo to jest dla dużej dziewczynki. Wybrałaś?
Tak, wybrałam, zabieram jedną rzecz, ale to dlatego, że po prostu zaszalałam w poprzednim sklepie i zabierałam bomberkę i to jest bomberka Hugo Boss za osiemdziesiąt dziewięć złotych. Idziemy po pączki.
A.
No dobra, myśmy zjedli i przez to, że jedliśmy, to Jakob musi nas już opuścić, bo czas mu się skończył. Ale ja Was jeszcze zabiorę do kilku miejsc, które Jakob rekomenduje, więc no, twój duch będzie z nami, tak?
Tak.
Tak. Mamy patrona, patronite z twojej strony.
Tak, więc y, lecicie teraz jeszcze z Olą do, na Chmielną do e, Lady in Town, tak? Vintage Shop.
New, Vintage, tak, New Lady in Town? Czy jakoś tak?
New Lady in Town, tak, dokładnie.
Chyba tak.
Później do T F H Concept na Szpitalnej. Na dole tam jest e, fajne miejsce dziewczyn cudownych, po prostu cukier puder, które poznałem na Openerze, miały obok mnie stoisko.
Mhm.
I jeszcze ostatnie miejsce na Marszałkowskiej, genialne vintage miejsce, pracownia vintage, tak.
To idziemy teraz tam. Tak, no dobra. No to z Jacobem się żegnamy.
Buziak.
Bardzo Ci dziękuję. A Was zabieram dalej. <laughs> Chciałam jeszcze tylko dodać, że jeszcze jeden oddział tego sklepu, oprócz tego, że znajdzie, znajdziecie go oczywiście tutaj na Marszałkowskiej, to jest jeszcze na Żoliborzu. Więc sprawdźcie sobie na fanpage'u, tam na pewno są wszystkie informacje, ale tylko w tym tutaj w centrum znajdziecie oprócz ubrań buty. Jakieś rzeczy Supreme, prawda?
Tak.
Na przykład reklamówka. Jesteśmy w kolejnym miejscu, tym razem na Chmielnej. New Lady in Town Vintage Store. Idziemy na dół. Więc ja zaczynam poszukiwania, a wy możecie szukać razem ze mną.
Kto z Was wie, co się z tym robi? Hmm? Czy ktoś z Was wie, jak tego użyć? I jak się to przewijało, kiedy nie działał sprzęt? Ołówkiem. Dobra, i dzisiejsza ostatnia już miejscówka, Cukier Puder. Wchodzi się w bramę na ulicy Szpitalnej, więc, więc trzeba tam, tam po prostu się wbić, o tak tutaj i o tak tutaj, a potem po schodkach w dół, więc idziemy. To śmieszne. Ej, śmieszne są, co? To są spoko, ej, to bym totalnie wzięła. Ale są fajne.
Mhm.
Idziemy zapytać o okularki. To już. To! Mateusz, to.
Mm. Ej, ten z krótkim baksem jest zajebisty.
Ten?
No.
No bo to też jest, nie?
No.
To wygląda jak penis chory taki. No dobrze, ja już jestem w domu, już po zakupach. Takie krótkie podsumowanie całości. Generalnie wszystkie te sklepy, które dzisiaj Wam pokazywaliśmy, są godne uwagi i wszędzie możecie znaleźć coś ciekawego dla siebie. U nas tak się złożyło, że to w sklepie SAFRIPSTI znaleźliśmy najwięcej ubrań, a w sumie ja znalazłam najwięcej ubrań. No i tutaj jeszcze kurtkę znalazł dla siebie Mateusz. Tak Wam szybko będę pokazywać i to jest naprawdę, tam, tam było najwięcej, najwięcej rzeczy. Kurtka nie jest menelska, ale jest bardzo, bardzo spoko i do tego są, do <laughs> tego sobie do, dobrał Mateusz okulary na Wixapol. Ja tam znalazłam dużo fajnych rzeczy. Przede wszystkim dwa płaszcze, które, tak jak już wspominałam Wam, ten sklep ma również stronę internetową i te płaszcze na tej stronie właśnie wypatrzyłam, ale nie byłam pewna tego, jak one się będą układały na mojej sylwetce.
O nie!
On jest też ładny.
O, ten jest najpiękniejszy.
Jest też super. Więc to są płaszcze ze skóry i to były najdroższe zakupy z całości. I ten płaszcz kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, ale nadal, słuchajcie, nawet ciężko jest kupić kurtkę skórzaną w nowym sklepie za dwieście sześćdziesiąt złotych. Nie mówiąc o płaszczu z porządnej skóry, do tego pięknie skrojonym. I to jest rzecz taka, o, taka o, będę w tym chodzić mocno, bo to jest Mistrzostwo Świata i to jest ten płaszcz właśnie z tych paneli takich ze skóry i zamszu i on jest przepiękny, z wspaniałymi detalami w postaci złotych, złoto-czarnych guzików i ja się nim jaram bardzo mocno. Mam jeszcze zestaw małego sportowca. Adidas, ponieważ mam za mało Adidasa. Tak, Adidas, to, to, to mogła być twoja reklama. I spodenki.
Ponieważ gram bardzo dużo w kosza. No więc to są moje zakupy i one są faktycznie największymi zakupami. I w tym sklepie ym, wspaniałe jest to, że jest tam niezwykła selekcja tych ubrań. To ubrania takie, na których y, naprawdę tam jest się ciężko zdecydować na, na jedną rzecz. Znajdziecie tam bardzo dużo ubrań z jedwabiu, y, świetnych jakościowo właśnie płaszczy, dużo t-shirtów takich bardzo vintage, oldschoolowych. Y, Jeżeli <laughs> lubicie takie klimaty, to jak najbardziej ten sklep będzie dla Was. Nie da się ukryć, że no, ten sklep był, był dzisiaj numerem jeden na naszym obchodzie. Zaraz obok Neolandrów jest bazar miejski, więc wychodząc z tego sklepu możecie od razu przenieść się do bazaru. Tam bardzo duży wybór ubrań, ale też rzeczy do mieszkania, również biżuterii, ponieważ tam możecie przynosić sami swoje rzeczy, które, które macie w mieszkaniu i sprzedać tam, po prostu wykupić sobie kawał przestrzeni i możecie tam sprzedać rzeczy, które uważacie, że już Wam nie są potrzebne, a może komuś mogłyby się jeszcze spodobać. No, tam potrzeba jednak trochę więcej czasu na to, żeby móc dokładnie przejrzeć te wieszaki. I tam znalazłam bomberkę z Hugo Boss za osiemdziesiąt dziewięć złotych w kolorze Martina. Więc Martin, jak będziesz miał urodzinę, znudzi mi się kurtka, to będzie twoja. Potem poszliśmy na pączki. Bardzo dobre pączki. Z pierwszej ręki tym razem. Następnie przenieśliśmy się do centrum, do pracowni Vintage, która, tak jak już wspominałam, ma dwie miejscówki w Warszawie. Jedna jest w centrum, druga jest na Żoliborzu. I w tej pierwszej znajdziecie nowe buty, farby i ubrania vintage, ale też ubrania i dodatki Supreme, gdzie to Mateusz wyłudził <laughs> plastikową torbę od pani, która była miła. Następnie wylądowaliśmy w The New Lady in Town na Chmielnej, gdzie spodobała mi się Maryjka, której nie mogłam zabrać do domu. E, więc smutek wielki. E, to też jest mi bardzo dobrze znany sklep e, vintage, e, w którym parę razy znalazłam ciekawe rzeczy. No tym razem też e, nie chciałam na siłę jakby z niczym e, stamtąd wychodzić. Natomiast tam, tam jest tak bardzo mocno e, w kierunku mm, raczej takich lat siedemdziesiątych bym powiedziała, taki, taki vibe, raczej nie lata osiemdziesiąte, e, raczej mi się kojarzy to z latami siedemdziesiątymi, sześćdziesiątymi. No i na samym końcu na ulicy Szpitalnej wylądowaliśmy w Cukier Puder e, i stamtąd ja wyniosłam okulary. Bardzo ładne miejsce, też bardzo mocno wyselekcjonowane ubrania, dużo markowych ciuchów. Ceny najwyższe z, z tych wszystkich sklepów, w których byliśmy. Natomiast znowu ta selekcja jest jakby dosyć, dosyć mocna. Oprócz tego jest tam sklep zrzeszający różne marki, głównie polskie, ale nie, ale nie tylko, więc możecie tam dużo ciekawych rzeczy kupić, Od bielizny przez perfumy po ciuchy i w ogóle jakieś takie rzeczy do mieszkania, więc generalnie jest to miejsce warte uwagi, a okulary z tamtego miejsca to są właśnie te okulary. Tak. No, mój wniosek po dzisiejszym dniu jest taki, że oczywiście wszystkie te miejsca bardzo, bardzo Wam polecam. Więcej dzisiaj się nie udało by pokazać, bo to i tak był dla nas niezły rajd po, po tych wszystkich sklepach. Natomiast dla mnie, w moim odczuciu dzisiaj wygrał sklep numer jeden. Więc sklep Safripsi dzisiaj, dzisiaj wygrał ilością dobra, jakie tam na mnie czekało i tego, że to dobro było już przez chwilę w moim koszyku internetowym i na mnie zaczekało. Więc słuchajcie, no nadal nie złamałam swojej obietnicy o niekupowaniu ubrań, a minął już ponad miesiąc. I o kupowaniu nowych ubrań, rozumiecie, nowych, takich ze sklepu, z jakiejś sieciówki, czy ze sklepu po prostu nowych ubrań, świeżo wyprodukowanych. Więc nic się w tej kwestii nie zmieniło. Dzisiaj byłam bliska kupienia koszulki Supreme <laughs> jednej, bo mi się bardzo podobała, bardzo mi się podobała, natomiast no nie mogłam tego zrobić, ale za to zrobiłam coś, coś dobrego dla środowiska i uratowałam te wspaniałe <laughs> ubrania przed innymi ludźmi. No i, i, i dałam im drugi dom. No. Były już u kogoś kiedyś, teraz będą u mnie. No, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy ten odcinek Wam się podobał. Bardzo chętnie zabrałabym Was też do vintage shopów związanych z urządzaniem e, przestrzeni, z urządzeniem mieszkania. E, powiedzcie, co sądzicie o takim odcinku. Oczywiście będzie mi miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i kliknijcie w dzwonek i będziecie mnie śledzić na Instagramie, bo bardzo lubię być obserwowana. No, to do zobaczenia, pa!